Hej, tu Iga.
Wiktoria z The Dog Space Project. Na projekcie poruszamy przede wszystkim tematy od strony psa. Mówimy o ich emocjach, komunikacji i zachowaniach, ale oczywiście nie zapominamy o tym, jak ważna jest druga połowa zespołu, czyli człowiek, opiekun psa. Bo życie z psem wykazującym się dużą pobudliwością, czyli tak zwaną reaktywnością, czy też wykazującym zachowania agresywne, czy inne będące dla nas utrudnieniem, potrafi być naprawdę sporym wyzwaniem. To się wiąże z wieloma emocjami, które często trudno jest nam zaakceptować. Powiedz, Iga, dlaczego zachowanie naszych psów potrafi tak bardzo wybijać nas z równowagi i być powodem odczuwania tak silnych emocji?
Wiesz co, warto pamiętać, że odczuwanie przez nas emocji jest jak najbardziej naturalną rzeczą i co ważniejsze też potrzebną. Emocje, które w nas powstają, mogą wynikać zarówno z sytuacji, które dzieją się na zewnątrz nas, jak i z tego, co pojawia się tak w nas w środku, wewnętrznie. Wyjaśniając to na przykładzie pracy z naszymi psami. Jeżeli załóżmy doświadczyliśmy jakiejś nieprzyjemnej sytuacji w trakcie spaceru z naszym psem, trudne emocje, które się w nas pojawiły, mogą być wynikiem zarówno samej tej sytuacji, na przykład mm, odczuwam zdenerwowanie po tym, jak doszło do spięcia pomiędzy moim psem a psem sąsiada, jak i wynikiem tego, jaka myśl w nas wtedy powstała. I tu pojawia się istotna różnica pomiędzy tym, jakie emocje wyzwoli w nas myśl, na przykład jestem beznadziejna, w ogóle nie idzie mi praca z moim psem, a myśl, okej, po powrocie do domu zastanowię się, co mogę poprawić, nie jest źle, dobrze, że poradziłam sobie z szybkim odejściem z tej sytuacji. To jest oczywiście bardzo prosty przykład i z pewnością sytuacje, które napotykamy i myśli, które do nas przychodzą, są o wiele bardziej skomplikowane, a co za tym idzie, emocji, które <laughs> mogą się w nas pojawić, jest pełen wachlarz. Natomiast to, co jako pierwsze ważne, żebyśmy zapamiętali, to to, że nie ma w nas złych emocji. Każda z emocji, jaka się w nas pojawia, jest w jakiś sposób nam potrzebna. Drugą rzeczą jest świadomość tego właśnie, jak silny wpływ na odbiór sytuacji ma nasze nastawienie i nasze myślenie, yy, które często jest dość automatyczne. I mówię tutaj nie tylko to jako psycholog, ale głównie jako osoba, która sama wielokrotnie przeżywa naprawdę całą paletę emocji związanych z własnym psem. Czy ty, Wiktoria, też masz takie doświadczenia?
Tak, zdecydowanie. Ja takie emocje odczuwałam zwłaszcza po adopcji Rodana ze schroniska i w jego przypadku spotkałam się z silną pobudliwością, bardzo często się frustrował, rozładowując się na mnie, a to skutkowało fizycznymi obrażeniami. Oprócz tego reagował szczekaniem i rzucaniem się na psy i czasem ludzi. A w stosunku do psów w takim bezpośrednim kontakcie często zachowywał się w sposób agresywny wtedy, kiedy coś szło po prostu nie po jego myśli. On wtedy zaczynał zwyczajnie gryźć. Ja czułam wtedy zdecydowanie dużo frustracji, żalu, bezradności i takiej irytacji.
Mhm.
A jako że wcześniej żyłam, powiedzmy, bezproblemowym psem, sporo też czytałam i zagłębiałam się w ogóle w psie tematy, a kwestie szkolenia czy w ogóle zachowań psów bardzo mnie interesowały i ja czułam się przygotowana na tę adopcję, jednak zderzenie z rzeczywistością okazało się dość bolesne.
Mhm.
I na dzień dzisiejszy ja jestem naprawdę wdzięczna za te doświadczenia, bo myślę, że dzięki nim lepiej rozumiem psy i ich opiekunów. No i to one były jakby moją motywacją do tego, żeby pogłębiać wiedzę o zachowaniach psów. Natomiast póki nie uwolniłam się od tego żalu i frustracji, to było mi bardzo trudno. Dopiero gdzieś tam zrozumienie tego, że to mój pies ma trudności i zaakceptowanie go takim, jaki jest, i też chyba zaakceptowanie moich emocji w tym wszystkim przyniosło mi i mojemu psu więcej spokoju.
Mhm.
Ale jak to zrobić? Czy masz jakiś konkretny sposób, radę na to, jak to osiągnąć?
Wiesz co, niestety, hmm, niestety nie ma jednej rady, mm, która pozwoliłaby nam jak za pomocą takiej czarodziejskiej różdżki pozbyć się tych trudniejszych emocji i odczuwać jedynie te przyjemne. Jednak mm, wiedząc właśnie, z czego wynikają te nasze emocje, możemy zacząć pracować ze sobą i z tymi emocjami. Em, są pewne rzeczy, na które po prostu nie mamy wpływu i to jest fakt, natomiast to, co, to na co mamy największy wpływ, to nasze nastawienie i nasze własne myślenie. Em, wydaje mi się, że bardzo często sami nakładamy też na siebie taką presję, mm, bycia perfekcyjnymi, przejścia perfekcyjnego spaceru, zrobienia idealnego treningu. I złościmy się na siebie samych, złościmy się czasami na nasze psy, kiedy wydarzy się coś, czego byśmy, no, nie chcieli. Em, to wszystko na dłuższą metę prowadzi do ogromnej frustracji, która bardzo często zabiera nam radość i przyjemność po prostu z tego, co robimy. I choć tak naprawdę chyba jest to najtrudniejszy element, to właśnie ten obszar jest klu-, kluczowy w naszej relacji z psem. E, i tak naprawdę jednocześnie w relacji z nami samymi. Mm, I tutaj pojawia się pytanie, no od czego zacząć, tak? E, na pewno od zwrócenia uwagi, jakie myśli pojawiają się w nas i jaki wpływ mają te myśli na nasze samopoczucie.
Mm.
No a po drugie, na pewno dla wielu z nas ważne będzie nauczenie się po prostu czasami odpuścić. E, odpuścić sobie, odpuścić swojemu psu. Mm, pozwolić sobie i swojemu psu na gorszy dzień, na popełnienie błędu, na zrobienie sobie po prostu na przykład przerwy.
I myślę, że też co ważne, danie sobie takiego przyzwolenia na odczuwanie tych różnych emocji, o których mówimy.
Racja, niestety odnoszę wrażenie, że oprócz naszej presji jest jeszcze taka presja wywierana przez innych ludzi. Chociażby społeczeństwo ma jakąś wizję na to, jak powinien się zachowywać pies.
Mhm.
Oprócz tego social media pełne są zdjęć i filmów pokazujących takie sielskie życie z psami, gdzie warto pamiętać, że to tylko jakieś małe wycinki z życia tych rodzin. I to w dodatku takie wycinki, które te osoby chcą pokazać.
Dokładnie.
A w przypadku w ogóle osób, które zawodowo zajmują się pracą z psami, to myślę, że dochodzi jeszcze coś takiego jak presja psa trenera, jakiegoś takiego idealnego, o ile coś takiego w ogóle <laughs> istnieje, taki wyidealizowany obraz.
Mhm. Dokładnie.
A musimy pamiętać, że na zachowania psów ma wpływ ogrom czynników i szkolenie czy socjalizacja to tylko jedna z wielu, bo mamy chociażby geny, które potrafią mieć ogromne znaczenie. I tutaj chciałabym wspomnieć o dwóch psach trenerki Trish McMillan. Ona przykła-, przytacza ich przykłady, mówiąc o tym właśnie, że geny potrafią wygrać ze środowiskiem i że nie na wszystko będziemy mieć wpływ. Pierwszy z jej psów to Chinook, którym Trish opiekowała się od urodzenia. Ona dbała o jego prawidłowy rozwój, mimo to pies wielokrotnie dotkliwie pogryzł zarówno ją, jej partnera, psa, ale też inne osoby. I w wieku osiemnastu miesięcy Trish zdecydowała się, żeby poddać tego psa eutanazji. Natomiast drugim psem jest Teodor, który pierwsze osiem miesięcy swojego życia spędził na łańcuchu, gdzieś przy beczce w lesie. Nie miał on żadnej pozytywnej socjalizacji z ludźmi czy psami, a mimo tego wyrósł na psa, który rewelacyjnie odnajduje się w towarzystwie ludzi i zwierząt. Aktualnie ma dziesięć lat i możecie jego życie obserwować na Facebooku, polecam bardzo. <laughs>
Tak, ja, ja też obserwuję. Mm, historia Trish rzeczywiście jest no, bardzo przejmująca i, i próbuję sobie wyobrazić, jak trudna, mm, no jednak w pełni prawdziwa. Rzeczywiście no, nie możemy zapominać o tych czynnikach biologicznych, genetycznych. Warto zwrócić też uwagę na fakt, że poza tymi czynnikami na zachowanie psa ma wpływ również wiele czynników zewnętrznych, takich jak na przykład możliwe dolegliwości fizyczne psa. Na pewno też się z tym spotkałaś w swojej pracy, że zachowanie psa było spowodowane bólem albo jakimiś tam po prostu tak, takim dyskomfortem. Jego aktualny nastrój, nasz nastrój również ma ogromny wpływ. Pogoda, Oraz też to, co się wydarzyło do danego momentu zachowania, tak? Czyli może stało się coś wcześniej, co znacznie pobudziło naszego psa, albo wręcz odwrotnie. Może dotychczasowy był, dzień był pełen spokoju, komfortu, takiego luzu. Więc najważniejsze jest to, żebyśmy pracowali z psem takiego, jakiego mamy dzisiaj. A jeśli właśnie dzisiaj czujemy, że czujemy się gorzej, nasz pies ma się gorzej, jesteśmy zmęczeni czy sfrustrowani, to tak jak mówiłam, odpuśćmy, skończmy sobie ćwiczenie wcześniej, wróćmy ze spaceru, nie zmuszajmy siebie i psa do interakcji, na które po prostu nie mamy aktualnie przestrzeni. I to na pewno dobrze zrobi zarówno nam, jak i naszemu psiakowi, ponieważ no, on intensywnie odczuwa nie tylko te sytuacje, które dzieją się wokół niego, ale też nasze napięcie, nasze emocje.
Tak, nasze emocje potrafią mieć też ogromny wpływ. Ym, ale myślę, że też warto zastanowić się w ogóle nad tym, czy wszystko, co zaplanowaliśmy do treningu, czy to na pewno jest nam potrzebne. I jeżeli, y, jeżeli jest potrzebne, to czy nam, czy też może psu. Y, czy przypadkiem nie próbujemy walczyć z zachowaniami, które są naturalne dla psa, które są jego potrzebami, a nie umożliwiamy mu realizacji ich w inny, akceptowalny dla nas sposób.
Absolutnie, absolutnie się z Tobą zgadzam, bo kiedy doświadczamy w ogóle jakiegoś niepożądanego zachowania ze strony naszego psa, właśnie powinniśmy sobie zadać takie pytanie, czy jest ono naturalne, czy nie, poza tym, że jest przez nas niepożądane. I tak samo z drugiej strony, kiedy chcemy, pożądamy jakiegoś zachowania od naszego psa, to czy to będzie dobre dla niego i zgodne z jego naturą, czy całkowicie nienaturalne. Wydaje mi się właśnie, że w tym wszystkim najważniejsze jest takie zrozumienie. I zrozumienie zarówno psa, jak i zrozumienie dla samego siebie.
Z pewnością. Ja myślę, że właśnie zrozumienie, akceptacja to są takie czynniki, które pozwolą nam na stworzenie naprawdę wspaniałej relacji z naszym psem, z której będziemy czerpać ogrom radości. Y, Jesteśmy w ogóle ciekawe, czy też macie takie doświadczenia, o których mówiłyśmy, czy przeżywacie trudniejsze momenty i czy sobie z nimi w ogóle radzicie i jakich sytuacji i emocji doświadczacie w życiu z waszymi psami. Jeśli zechcecie, to podzielcie się nimi w komentarzu. Yy, Może to właśnie będzie jeden ze sposobów poradzenia sobie z tymi gorszymi chwilami. Pamiętajcie, że nie jesteście sami, yy, możemy się wzajemnie wspierać, to naprawdę dużo daje.
Tak, byłoby super. Myślę, że, że to wsparcie jest ogromnie potrzebne i dla Was, i dla nas. My się z Wiktorią regularnie wspieramy, natomiast ym, myślę, że taka szersza grupa, ym, która się rozumie właśnie i, i wspiera w tych gorszych momentach, jest naprawdę bardzo ważna.
No nic, myślę, że powoli będziemy się żegnać. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, że dosłuchaliście nas dzisiaj do końca i jesteśmy bardzo ciekawe, czy podoba Wam się taka forma w ogóle przekazywania informacji i kontaktu z Wami. Trochę się zbierałyśmy do tego nagrania, ale myślimy, że już <laughs> ale myślimy, że już pierwsze koty za płoty, więc możemy częściej, możemy to rozwinąć, także dawajcie znać.
Zdecydowanie długo.
Pa, pa!